E, wyłączyć, nie po ostatnim.
E, nie ma problemu, to zmontujesz. E, moi drodzy widzowie, witam już w jubileuszowym dziesiątym odcinku sezonu drugiego. Poprzedni sezon miał dwadzieścia, e, chyba trzy czy cztery odcinki.
E.
Ciągnął się przez półtora roku.
Eee, eee, eee.
Mm, mamy tutaj popis inteligencji naszych kompanów. E, znacie ich, znają...
A co oni, zombie udają?
No, to był Chewbacca.
<laughs> Chewbacca.
<laughs> Ja
Chewbacca.
Moi drodzy, tym akcentem rozpoczynamy kolejny odcinek z serii. No tu pokazujesz, że ten Camaro jest złomem jebanym.
Bierzemy coś nowego.
Hmm, coś nowego.
Biorę to. Ja też.
Ford Mustang.
Oj, Radoksik. Widzę, że chcesz sobie klasyfikację spierdolić.
O kur... Oj, współczuję Michu.
E, Rado...
Ej, to jest Arielka?
Tak.
To jest Arielka.
Nie.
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 Jak Arielka?
Nie, Arielka na trójkach jest, Arielka na trójkach jest.
Ale ta Mazda jest do wyjebania.
No Michał, widzę, że statystykę chce spierdolić. Ja ci no wiesz, że nie dam za, za wygraną w tym meczyku.
Ja wiem, robię jeden na testa, nie? No się bawimy, się bawimy, już mam taką przewagę w klasyfikacji, że...
Co ty mówisz, Michu? Jak ty tam te
To chyba chcesz w
Bawi.
pierwsze odcinki, to ostatni byłeś.
rowie wylądować.
No co ty, właśnie ty nie widziałeś generalki właśnie.
Chyba.
Spoko, ktoś ma Mustanga.
Ja mówię właśnie o generalce.
Potion, fajny kolor.
No.
Trochę mi ukradłeś barwy, też czerwono-czarny.
A czemu to jest S S?
No bo nic innego nie pasuje tak szczerze do niego.
No coś w tym jest, coś w tym jest.
Ale będzie mielić na starcie.
Mieli, mieli trochę.
Mieli, mieli, mieli cała ośmia.
Dobra. Panowie, z tyłu...
A co wy odpierdalacie, ty?
Ej, oni się odbijają od
No ja...
No, mam nowe fury <laughs> już we mnie.
ciebie! Ja cię. Oni się odbijają od ciebie.
Ja pierdolę, nie wiem, ja po prostu nie mam szczęścia, ja po prostu nie mam
W końcu.
Ale ciulowa jest ta Mazda, ja z, ja z P jeden nagle na P pięć.
szczęścia.
Aha.
Wszyscy wzięli.
Ole, Deadpool.
Aha.
Ty to jesteś debilem.
<laughs> To ja się odbiłem od skał.
Z prawej Neo.
Oczywiście Kabanos nie może poczekać, nie może, musi kurwa dodać gazu. No i dobra, moi drodzy widzowie, no sami widzicie jak jest, po prostu kurwa wszystko jest przeciwko mnie.
Wszystko się... Nie, przepraszam, wszystko zaczęło się od Potiona.
Nie, nie, nie.
No, record video mam.
To ja się, od... ja się odbiłem od Jacoba.
A.
Uwaga, bo tu wiewiórka przy, przy ten przebiega.
O kurwa.
No, i record video.
Ale co?
No znowu stary, żeś dał na prostej po heblach, nawet nie przed zakrętem.
Wiewiórkę rozjechałeś?
Drzewo. O kurwa.
Ja się w drzewo wyd- wydupczyłem.
Spokojnie, spokojnie.
No jedź, jedź. To jest ciekawy pojedynek Mustangów, kurwa, tak ci powiem szczerze.
Ale to...
Oni się odbijają ode mnie, kurwa, to zajebiste jest. Ej, kurwa, ja nie umiem z tym jeździć jeszcze i...
Bo dziwnie się tym...
Oj kurwa!
Oj.
Ja pierdolę.
Ej, czemu tam kurwa swój spiercz?
Ja... Ej, na dachu leżę, co mam zrobić, żeby od nowa jechać?
Już masz po wyścigu, już masz pograne, już masz
Ej.
O
pograne.
Ej, widziałeś całe...
kurwa.
No ja pierdolę.
Ej, Potion,
Ale
Ja
widziałeś całą moją akcję?
żeśmy się...
pierdolę.
Żeśmy się popisali.
Nie!
Dobrze, że byłeś duszkiem, Jezu, ale żeś byli...
Dobra, ja idę na Potiona kamerę.
Ale chciałeś cfela.
Jakim cudem kurwa Radox jest znowu pierwszy do kurwy nędzy? O kurwa.
Kurwa, na ostatnim zakręcie wyjebałem.
O kurwa.
Jeszcze chciałeś we mnie się wjebać, ja to widziałem.
Ej, jakim cudem Radox z tym kurwa złomem jest pierwszy?
Skoś go, skoś go Potion, nie daj.
Bo się wywaliłem i Zigciu.
Umiejętności, umiejętności.
Bo się wywaliłem i Zigciu.
Sranie w banie, chleb na fotografię.
Gdzie ty się wywaliłeś?
Dobrze.
Ty właśnie chciałeś mi po heblach dać.
Dobrze.
Ale, ale na dachu, na dachu leżałem wtedy.
<laughs> Tak szczerze.
Ale to później, to później. Późniejsze.
Ja taką lampę zaliczyłem, drzewo na drogę wyskoczyło.
Nie wiem, ja widzę, widzicie co jest. Ja nie wiem, po prostu farta.
Ja poleciałem, tylko trafiłem obok.
Albo ja, ja, ja poszukam poradnika, jak kasować ludzi w gridzie, bo to jest kurwa unbelievable po angielsku, nie?
To samo miejsce?
Incredible.
Ej, nie wiem jak to się na początku ode mnie odbił, ale taką dzidę poleciał w bandę, kurwa.
No ja.
A ja nic, ja nic, ja nic, kurwa, ze mną się nic nie stało, kurwa, czajcie, to ja po prostu
Ja.
No właśnie to jest pojebane w tej grze, że czasem zahaczysz kurwa kołem i ci kurwa fikołki robi w powietrzu, kurwa.
jechałem dalej.
Andrzykowi oczywiście się nigdy taka sytuacja nie wydarzyła, bo Andrzejek to ma kurwa V I P kurwa w tym gridzie chyba. Do kurwy nędzy jasnej pańskiej.
Nie no, teraz mi. Znaczy nie,
Co to za
Ale,
to co?
mapa?
ale powiem wam, po jednym wyścigu to Mazdą stwierdzam, że na Audi to jest najpotężniejszy samochód P, na, na ten, na P
To jest chyba, ej, to jest chyba odwrócony tunel.
Co to kurwa jest za mapa?
dwa.
Ja nigdy już nie pamiętam mapy, żebyśmy
Chyba odwrócony
To nie jest
od mostu.
tunel.
odwrócony. To...
To jest chyba odwrócony tunel.
Nie.
Ja jak żyję nie pamiętam mapy, żebyśmy zaczynali z tej strony. Po co, po co, po co?
Kurwa, w końcu mogę kasować ludzi.
Gramy w jednym zespole, do jednej bramki gramy.
O kurwa.
Zigciu, ty kurwa
No ja.
O kurwa.
dał.
No kurwa.
Brawo Jacob, brawo Jacob.
Ile autów?
To nie ja. To Zigciu zaczął.
Ale ile autów w ogóle?
No kurwa. Ja się odbiłem od kogo? To tam był na czele.
Ej, to jest, to jest ta mapa, że nie hamujemy?
Ja byłem.
To jest ta mapa, że nie hamujemy?
A, do, do, tu mnie docisnąłeś do barierki tam.
No chyba
Nie wiem.
No.
tak, to jest chyba odwrócony tunel.
O kur...
O kurwa, skały!
<laughs>
Ej, pojebane są te skały, ja pierdolę.
Ja pierdolę Zigciu!
Ej, tą mapę, ej, to jest
No tu na skały.
To jest tunel.
tunel.
Ja wyjebałem bokiem.
Ej, dziwnie się tą mapę gra.
Nie, ja po prostu na kasakcji grać nie umiem, no i to trzeba sobie po prostu powiedzieć i krótka temat, bo to jest kurwa chuj.
Graliśmy to już, kurwa.
Nie.
O ty cwelinkonie.
A, to jest odwrócony tunel chyba.
No mi się pchasz na pozycję.
O ty.
Oglądamy Jacoba.
Czekaj na następne.
Jacob, jesteś kamerowany.
Czekaj na następne skałki.
Uśmiech proszę.
<laughs> Prędzej to ja się sam rozwalę niż...
Nie, no to na... Aha, no.
Nie umiem tym Mustangiem, to jest najgorszy problem mój.
Ciężki jest, ta Camaro też jest ciężkie, kurwa, bo ta kurwa krowa jebana.
Camaro cięższe od Mustanga.
O, Michu, to samo zrobiłem.
Panowie, to se pojedźcie Mazdą.
No to jest kurwa papierek.
Nie, no tam... Dobra, Jacob, dobra, Jacob, ty widzę, że we mnie się bawisz.
Mazdą to się grać nie da.
No nie, kamienie.
Tak szczerze,
Bo skręca mi auto już.
Co ty, Michał?
Co się to...
no ja nie umiem wyjść, stary, ta Mazda jest pojebana.
No ta Mazda jest złomowisko w chuj.
Deadpool, dojedźmy
Tunel, tunel, panowie.
Ile, ileś, ile,
bezpiecznie.
Tu jest tunel?
ile, ile ty dajesz za
Nie ma
Tu jest tunel?
tą Mazdę?
Nie.
tunelu tutaj.
Nie, jest tunel, jest tunel.
Jest tunel, dobra, jest.
Ale pod górkę to nie ma takiego vibe'u, bo jak z górki lecisz, to jest kurwa, wiesz, to napędzenie takie. A pod górkę to to...
Nie no, mnie tak zarzuca jak sam skurwysyn.
Deadpool, żebyś mnie nie wyprzedził, muszę całym ciałem manewrować.
Widziałem.
Z dupy strony tunelu.
<laughs>
Ale barierki kleją, ja pierdolę, co jest?
Kurwa, bombowiec mi tu lata, ja pierdolę.
A mi wcześniej latał.
I rekin jest pierwszy, co jest?
Dobra, co za debil te znaki r- rozpierdolił.
<laughs>
Ja.
Ej, ej, rekin...
Deadpool albo Kabano.
Ej, rekin jest kurwa z kaszlakiem.
Ja.
Ej, rekin ma kaszlaka. Dawajcie go, on ma kaszlaka.
Nie mam
Ja pierdolę.
Masz, masz prawy przedni, przy prawy przód.
kaszlaka, nie mam kaszlaka.
Masz kaszlak.
Nie. Nie mam kaszlaka, to uci...
Nie masz. No to u mnie masz.
A się tu do
Nie no, zobacz jak ty
Coś
góry dziwnie jedzie.
jeździsz.
zbugowało. No tobie się coś zbugowało, ja nie mam kaszlaka.
No to może zbugowało się. Camaro jedzie tym złomem, kurwa. Znaczy Deadpool.
<laughs>
E, boczek wzięty.
Przecież ty tym samym kurwa autem jedziesz.
No ale to złom jest ten Camaro, to jest pieniądze wyjebane w błoto, tak szczerze. Ja myślałem, że to będzie pancerniak, a ja lekko, kurwa, o... Ty, zahaczyłem lekkim chujkiem, kurwa, wiesz, haczyk haczykowatym kutasem zahaczyłem o ten. No, mów mi, kurwa, no podpowiedz mi, kurwa, nie tak siedzisz cicho, kurwa, bo straciłem ten.
Kamień, głaz.
O, o głaz, kurwa.
Jebany kamyczek.
Ej, ej, Zigciu, ty znasz taką miejscówkę jak Głuchołazy?
Kamienie.
Głuchołazy, no. Ja, ja kojarzę.
No, to jest mocna miejscówka.
Ja tam byłem na tym. Ja tam byłem na obozie sportowym.
Ja z chórem, ja z chórem byłem tam, kurwa, konkurs mieliśmy.
Ej, to brzmi jak jakaś wioska z Wiedźmina trochę.
Nie, zajebiste są Głuchołazy, tak szczerze fajnie nad rzeczką, kurwa, nad takim tym, tam jest chyba park.
Ale to bardziej w górach, czy?
Ta, to w górach jest, to jest, to jest, na, to jest na granicy z Czechami, to jest dosłownie z pięć kilometrów od Czech.
Ja to w górach jest.
Moi drodzy, jak nie wiedzieliście...
Neo naczelny zamykacz tabeli.
Co? No tak, no bo kurwa nie wiem, ja nie potrafię grać na kasakcję, no i tyle, no po prostu trzeba to powiedzieć. No ja uderzam w Andrzeja, odbijam się o pa...
No, umiem grać z wyłączonymi kolizjami po prostu.
Ja z włączonymi kolizjami gram dobrze, a tak no to tutaj wiesz, no tutaj już się kończy.
To jest tak, jakbyś kurwa na koniu jeździli, to Horse Rider miał, a nie.
I wiecie, jaki jest problem? Że ja mam P dwa, ale ja będę jechał P, na, na P sześć. Mnie
Ej,
No to nie
wszyscy weźmiecie.
a zróbmy,
Abuta w ogóle.
Nie no, ja ci nie wezmę, co ty, ja Mustangiem, Jacob może cię wyprzedzić.
ej, zró- zróbmy kiedyś bezkolizyjny i zobaczymy, czy Neo będzie na każdym wyścigu pierwszy. Tylko że tak więcej osób.
Możemy zrobić coś takiego, no. Nie będę.
Jak Neo wygra serię wyścigową chociaż raz, to wtedy bez kolizji następny.
No to nigdy się nie wydarzy.
No to nigdy się nie wydarzy.
Ale bliziutko.
Ale kto to jest?
Nie, Neo.
Dobra.
Ja.
Kto tam po bandzie poleciał?
Ja ci nie odpuszczę gazu.
O.
Błagam cię, nie zahacz się o nic, kurwa, bo tu zaraz będzie taki karambol, że ja pierdolę. Ja już to widzę, ja
Oj, będzie.
A tu leżę, co nie, na tym zakręcie już.
mnie już głowa boli, mnie już głowa boli, bo tu zaraz, zaraz jest koniec. Zaraz jest koniec Sentino's Ways.
O kurwa, nie zauważyłem tego.
Kurwa.
Ja pierdolę.
Jest! Deadpool.
Nie.
Kurwa, żeś się wjebał jeszcze we mnie teraz.
Ale żeś Jacob tam... <laughs>
Myślałem, że w drugą stronę jest zakręt, nie wiem.
No, no ja pierdolę.
Puszczam po aucie.
Z zrobiłem to specjalnie, Michał, to nawet ci nie
Ale tam bitka.
Kurwa, auto tak to przeleciał.
Patrzysz Deadpool?
Tak, no za tobą jadę.
Aha.
Ej, ten Mustang jest spierdolony, ja się nim odbiłem.
No, uderzyłeś pewnie się, że ja nic, co nie?
Po chuja to Camaro kupiłem zezłomowane.
Ale patrz, wystarczyło, żeby się tylko zapytał wcześniej, co ma masę większą.
Zabiję cię, kurwa.
<laughs>
Pytałem się, czy będę mógł
Ale mówił ci, mów, ale mówił ci, że
Nie
kasować koły.
mam... Te...
pytałeś się.
Ale to pytałem się o kół, to i japę, kurwa, na kłódkę za, za, zamknąłeś. Ja się boję ciebie, Pojpion.
No ty się pytałeś, jak się tym jedzie.
Ja się...
No to mówię, no chujowo.
Ja skończę karierę, czy ja będę pierwszy?
Ej, Deadpool... O.
Ja, ja ci za sześćdziesiątkę zajebałem skały.
O.
Mam cię teraz.
Prawie mnie wyprzedził.
Proszę. Kurwo, to jest nieskończenie.
O kurwa, nie widziałem cię! Nie widziałem cię, nie widziałem cię!
Nie, nie, ta gra jest dla Cweli, ta gra jest dla Cweli, ta gra jest dla Cweli z tego względu, że kurwa byłeś niewidzialny, jestem na równi z tobą i nagle się pojawiasz, kurwa.
Kurwa, zajebiście.
Co to jest w ogóle za ten?
Ja się rozbiłem.
No nie wiem.
Ale Michu na utkanej.
Na
No Michał ani słowa nie powiedział, tak szczerze.
Pojadę na utkany, no bo ty, ja się boję cię brać, tak szczerze, bo ty zaraz coś tu odjebiesz.
No ale ja się też nie dziwię mu, tak szczerze, bo to jest...
O tym mówię, no nie wiem, na środku drogi, kurwa, stoisz i czekasz, aż ja w ciebie wjebę. Ja się w ciebie wjebie.
Nie no, to rozjebałem się, no.
No proszę.
No ale nie wykręcałeś, stary, od razu, tylko jeszcze czekałeś, zanim ja przyjadę.
A to, to tak, to jest Zigciu. To jest Zigciu w tej grze akurat.
No i dopiero jak ja w ciebie jebnąłem, wtedy nagle zacząłeś wykręcać.
Ej, tu jest niby napęd na drift, kurwa, ja ręczny zaciągam, a tu kurwa ni w pizdę, ni w oko.
Weź tylko gaz.
Może ręcznie, ręcznie sobie podciągnę.
Ej, Neo, czemu mnie szturchnąłeś tak?
No, tak szczerze, nie wiem. Zaraz się rozjebie, nie martw się, nie będę pie...
O kurwa.
Ja jak jestem pierwszy, to wiesz...
Ja biorę... Neo, Neo gaz gazu, Neo gaz gazu.
No.
Nie, nie, nie. Albo kończymy razem, albo nie kończy nikt.
Nie.
No to nie kończy nic. No ja pierdolę, no!
Co ty, Andrzej, zrobiłeś, powiedz mi?
Nie, no co, jak wyjeździ?
Właśnie, co tam się stało?
Zjebałem się.
No bo kurwa Zigciu tu się rozpierdolił na środku jak...
No odpuść, no puść mnie, no.
A może jednak Camaro jest fajna? Przecież nie, no jest kurwa...
Ja pierdolę, no nie da się tego jechać.
To jest taki kloc jebany ociężały. Taka kurwa Agnieszka Hampel dosłownie, taka wiesz.
No.
Ej.
Ej.
No co? No taki, no to dobra, no to taki Andrzej, kurwa, taki...
Ej.
Pitor, Pitor, Pitor.
Oto taki Pitor. Bunga dżanga, bunga dżanga.
Ej.
Ej.
O kurde!
No, wreszcie kurwa jakiś wyścig można wygrać, kurwa.
Tak szczerze, to samo zrobiłem co ty.
No.
Ale kurwa... Trzy razy lepiej się jeździ tym Mustangiem niż kurwa tą Audisą, jak takie kurwy jeżdżą na tej drodze.
I Zygciu, chuj ci w dupę, tak szczerze mówiąc.
No to to.
Jesteś jak taka kurwa, jeszcze żeś mnie na ścianę tam spychał, nie no, ty jesteś też.
A to też jest mocne, tak szczerze, że ty jesteś na równi z tamtymi rozpierdolu, rozpierdolowcami, jak ty kurwa jeździsz tym kurwa złomem R X siedem.
No nie da się tym jeździć, tak szczerze.
No ale i tak dajesz nieźle.
No, no daję radę, tylko że i tak mnie wiesz.
Neo, Neo jeden wyścig wygrał i już kurwa za takiego, że tam ci złomowcy.
No bo jesteście, no ale jesteście kurwy złomowcy.
Patrzcie, Neo był pierwszy, nikt go nie rozjebał i jest pierwszy, no.
No ale jesteście kurwy złomowcy.
Pa, wygrał wyścig i tak prawie nadal zamyka.
No.
Ale taka prawda, no Zigciu, no ja się ciebie boję brać, bo ja wiem, że jak ty mnie hukniesz, to ja to Mazdą jak huknę o ścianę, to to nie ma
No nie no, w zeszłym, w zeszłym to też wygrałem.
No i tak ma być, musi być ten respekt na ulicy, co nie?
zmiłuj. No
Musi się
Ale no to jest gra ciałem, no to jest ta
respekt na ulicy.
poczujesz piłkarz.
Do
zikciowa gra ciałem, że...
O Boże.
Gołta właśnie powinien być respekt, do Gołta powinien być respekt.
Nie no, no tak szczerze, Andrzej to ma największej racji z tym kurwa grą ciałem, bo faktycznie Andrzej jest przed tobą i ty nie wiesz, czy, się, czy on cię puści, czy ma ochotę cię rozkurwić, czy ma ci herbatki ochoty polać, no nie wiesz, co on ma w myśli, nie? A pierwsze, co masz na myśli, że cię rozkurwi.
Nie, bo szczerze umiejętnościowo Zigciu to ty tak posysasz pałę, że...
Jak, no jak?
Ja się nie...
Jak?
No i patrz co tu robi.
No, no i to jest sam umiejętności pokazał.
Brawo Kabana, ty też nie umiesz kaban.
Jak ja tam nie jechałem?
No i
Ale,
Ja tam...
dostałem hita i po mnie.
ale polowałeś już kaban,
Ej, to
Ej, ja
polowałeś już.
To ja byłem, to ja byłem, kurwa,
Pierdolę.
A to
najlepszy.
Ej, to Deadpool było dobre, to Deadpool było dobre.
Potion, dobra. No to Potion nie da.
Bo my mamy podobne kolorki z Potionem.
No.
Co ja zrobiłem, no?
Nie wiem, ty żeś kurwa zrobił.
No i Zigciu, powiedz mi, co ty robisz? Jak mówisz, że ja tak robię, a...
Co?
Ściąłeś Jacob, czy nie?
A.
Ale co Jacob?
Nie pchaj mnie, nie pchaj mnie,
Dawaj, dawaj rekin,
Nie
nie pchaj mnie.
dawaj rekin,
pcham ciebie.
Ale co Jacob?
Deadpool, dopierdolę, dopierdolę go, dawaj, dawaj,
Nie,
No, wyhamowałeś
dawaj.
pierdolę, już jechać nie umiem.
tak jak ja wyhamuję, a mówisz, że tak nie robię.
<laughs> No bo tak hamuje, no. Ja,
No właśnie, ja to tak hamuję.
Ej, faktycznie, ej, faktycznie, ty czekaj, kurwa do Hebla, ty, ty do zera, ty do czterdziestu na godzinę hamujesz, Jack.
to Miku mówił na to hamowanie, ja nic nie mówiłem.
Ja mam shota z tym, ja go pokażę wam zaraz.
Trzęsie mi autem, kurwa, bo mi zderzak wpadł.
Oj, tu zara.
No powiedz to, powiedz.
<laughs> Nie.
Na, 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 na.
Ale no, no,
<laughs> Na, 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 na tym filmie.
No nie, no nie da się tą Mazdą, kurwa, no nie da się. Leciutkie szturchnięcie i ja robię bączki.
<laughs> Co wy tacy tam?
No, Andrzejek sam chciał, sam chciał już w szranki, kurwa.
No i Zigciu na pół mapy cofał, bo widział mnie. <laughs> No powiedz to, no powiedz.
Ale czemu ci się, Michał, tak wstydzisz tego? No, no, no.
No, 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 na tym filmie.
No to wstyd jest, kurwa, jest wstyd, no.
no ty nie umiesz serio, Neo, naucz się kasować.
No ale dlaczego cię nie kasuję?
Ty, ale ty w ogóle jak ty we mnie wjeżdżasz, zobacz jaki ty przygłup.
Dlaczego? Ale dlaczego?
Ty wjeżdżasz we mnie, wjeżdżasz samym jakby w tył mój samochodu.
Odpuść gaz.
Przecież ja ci w bok
Odpuść gaz, bo
Ty się naucz robić
przyjebałem całym
cię nie
kasację.
impetem, całym impetem ci w
puszczę.
Jak ty się naucz robić kasację, jak ty się naucz robić kasację.
bok zajebałem. Ale ty przygłupie, tobie to przypadkowo wychodzi i już zgrywasz, kurwa.
O kurwa.
No nie, no też nie pierdolę, że
Co wy mówicie, no.
Widziałeś to?
przypadkowo, to, to czemu zawsze mi wychodzą te kasacje.
Tak.
A mnie...
No bo masz więcej szczęścia niż ode mnie.
Bo, bo w drifcie zrobiłem, w
Zawiesiłem.
O.
drifcie Deadpool zrobiłem kamerę do
No szczerze,
Nie wiem.
tyłu, zobaczyć jak poleci.
Przyjebałem ci w bok auta.
Nie.
zobaczycie drugie okrążenie Red Bull Ring, zobaczcie jak Neo jak
Całego auta.
Ej.
debil kasację chciał zrobić.
Tutaj zaraz znowu będzie ta magiczna ta miejscówka.
Wiesz, że...
No nie wiem, no tak szczerze, jakbym ci normalnie tak przypierdolił, to powinieneś polecieć równo, nie?
Słuchaj, czy ja w ogóle zajebałem prawym, lewym bokiem, a mnie skręca w prawo?
Jacob.
<laughs> No, no.
Ale zobacz na tym odcinku jak Neo kurwa kasacji nie umie robić.
No dobra.
No powtórzysz to jeszcze pięć razy? Na, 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 na.
Potion, siedzę ci na plecach.
No ja no, temu Jacobowi.
<laughs> Ej, niemiłe.
Ej.
Dopierdol go, czemu ty jesteś Deadpool taki miły? Dopierdol, kurwa, tego spasi, spasibusa, kurwa.
O nie.
O kurde, ściąłem!
Oj, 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 oj.
Pierdolę.
Potion, zagapiłem się na...
Kurwa, ale że mi nie ścięło, ja prawie Jacoba tam zmiotłem przypadkowo.
Nie, no jaki to auto jest zjebane.
Ale powiem ci, Potion, myślałem, że jeszcze mnie walniesz z tym ściętym.
Jedź z prawej.
Ale nie miałem ściętego, ja się od, po prostu od barierki tak odbiłem i wiesz, straciłem panowanie.
Ej, Deadpool, Deadpool pod ziemię.
Ja miałem ścięty.
O.
Bo się na ciebie zagapiłem, jak coś tam poleciał.
A ja tam kurwa nie ściąłem zakrętu, a tam były wszystkie ścięte według mnie.
Used to be it on, na, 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 na.
Który to jest wyścig, bo mi nie pokazuje?
Czwarty.
Czwarty chyba.
Trzeci chyba, czwarty.
Czwarty.
Used to be it on, na, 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 and I will go on.
Tak szczerze, tym Mustangiem to nie zakrętu trzeba hamować praktycznie, bo nie, no nie, nawet nie wyrobisz, kurwa.
Nie no, tym Camaro też, ale faktycznie ja mam to też nagrane, Jacob, ty faktycznie, kurwa, ty do zera hamujesz człowieku przy każdym zakręcie.
Nie przesadzaj.
Nie no, no.
Ja też mam szotę, a zaraz...
Ja też mam, ja...
Jak siedziesz mu na, ty, na tyle, to on hamuje do zera, kurwa, jeszcze wypierdoli się.
Ale on nie hamuje, żeby mnie shamować, tylko on hamuje, żeby zakręt zebrać.
No tak, no bo taką mam taktykę, ja nie, nie spycham specjalnie.
No ale tu rozumiesz, tu musisz, kurwa, pełna pizda, rura, nie odpuszczamy. Wszyscy tak gramy.
Oho.
No i dlaczego? I dlaczego?
No nie wiem, już mnie wszyscy biorą, już mnie wszyscy biorą.
Jak ja bym tak... No to atakuj ich, to atakuj ich.
No ja z P jeden na P cztery, kurwa, zaraz na P pięć.
Bardzo Neo masz rzucający się w oczy kolor. Oj.
O, o tak!
No i dobrze.
Puść mnie, Jacob, puść.
Jak cię Neo...
Ale no jak ci mam puścić, jak masz mniejszą prędkość?
Ej, jak cię... Ej, Neo, jak cię machnąłem, to u mnie byłeś przezroczysty.
Co ty robisz?
Ale to tak zawsze jest.
Nie wiem, ale po chuj ty się do mnie przyklejasz, ty mnie chcesz
O?
Ja też miałem, ja też, ja też ciebie miałem przezroczystego i później się...
zepchnąć.
Ale czemu ja mam hamować, jak masz mniejszą prędkość ode mnie?
No to mnie wyprzedzi, a nie mnie spychać, kurwa, masz cały tor do dyspozycji.
Ale to ci nie spychałem akurat, to jechałem prosto.
No jak nie, no jak nie?
No po prostu...
Celowo żeś do lewej zjeżdżał, no co? No co po...
Właśnie nie, zje, nie, zje, nie, nie zjeżdżałem, wtedy bym poleciał.
Ale zetnę. Nie ściąłem?
Panowie, dostałem prywatną wiadomość od Zigcia, że jestem cfelem.
<laughs> Powiedział Zigciu.
Bardzo dobrze zrobił, bardzo dobrze. Przyszła kreska na Matiska, zasłużył sobie tak szczerze, za cały ten wyścig zasłużył.
Oliwa sprawiedliwa, jak to mówili ten na
O, Oliwczak, Oliwczak, sprawiedliwczak.
Ja go dosłownie jak, jak papierkiem, co nie? W ścianę go tak rzuciłem.
Kurwa, ścięty na prostej drodze, zajebiście.
Chciałem ciebie, ale jednak nie wyszło.
Deadpool. Jak się czepiamy pierwszego miejsca, Deadpool pierwsze zdanie powiedział dopiero.
Jacob jest pierwszy.
Ale Deadpool do czasu ściętego był
No ja całe okrążenie byłem.
Nie no, patrz jak ty mi, kurde, kabanos odjeżdża, byłem ci na zderzaku. Na prostej patrz jak ty mnie robisz.
Nie no, tak szczerze, Mercedes już chyba lepszy od tego Camaro. Zbieramy na G T R-a.
Mi to auto tak twoje cichutkie, jakby elektryczne było.
No to chyba Wankla ma, nie?
Aha, o jakiś słupek mnie wyjebało i ja zrobiłem bączka.
Że ci kabanos nie ścięło, kurwa, zakrętu tam.
<laughs>
No i chuj, po wyścigu.
Deadpool noga z gazu.
Dogoń mnie najpierw.
Kurde, każdą trawę muszę dotknąć. A Jacob to nic nie powie, na Otkany już w ogóle siedzi.
Ale co, no możemy pogadać, ale proszę cię ten.
Mustangiem jeżdżą, czasami jak chcę tylko lekko... Kurwa, Neo się zbliża i teraz co ja mam zrobić?
No proszę, no najlepiej, żebyś mnie nie rozpierdolił w drobny mak, nie?
No.
Ora, P trzy chociaż jest.
Ej, ja mam znak przed sobą, kurwa, jakiś.
To cię spowalnia na pewno.
No tak, nie mogę jechać i wszyscy mnie wyprzedzili po prostu, co nie? Jestem ostatni.
No to kurwa, jak jeszcze kamerka ci tak skacze.
Cóż, no.
No tak.
Przez tą zabawę z Mazdą straciłem w generalce, no niestety, no tak się czasami.
No ale ja nie wiem, po co, że się wziął w ogóle.
No to na własne życzenie.
No.
Ale Michu, co by złego nie było, to Zigciu koń- nie kończy tego wyścigu, tak?
Dawajcie jeszcze jeden. Dawajcie jeszcze jeden. No to jest najważniejsze z tego wszystkiego, tak szczerze.
Ej, Rumczykow na najnowszym liście została zapytana, gdzie pracujesz, odpowiedziała stewardessa.
Pojebane.
Widzieliście kiedyś takie coś? Widzieliście kiedyś takie coś? Że Michu był na ostatnim?
Miku zamyka.
O, klasycznie.
No ale tak szczerze też tak, zamykasz tak, wiesz, pięćdziesiąt cztery punkty to wiesz, ja w maksie zazwyczaj tyle mam, nie? Ej, dobrą kasę zarabiam ostatnimi czasy, bo jakieś miejsca mam lepsze?
Gdzie Rumczyko jako stewardesa robi?
No tak, on tak jakby powiedziała.
A może chodzi jej o spotkania G F E, czyli za pieniądze się spotyka, wiesz, przez cały dzień i udaje dziewczynę, może o to jej chodzi.
I to łączy z dziennymi z farmacji, no to powiem ci ciekawe, to powiem ci...
No ale to chyba stewardessa o takie, jak ja teraz wspomniałem.
No.
Moi drodzy, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie jubileuszowego odcinka.
To jeszcze jeden?
Pokazałem się trochę lepiej, czyli dalej chujowo, ale standardowo. Moi drodzy, zostawiajcie łapki w górę. Oczywiście zasada jest prosta. sześć łapek w górę, to jest następny film.
Siedem łapek. Zróbmy siedem, Neosiu, bo już za dobrze lecę.
siedem łapek, siedem, no siedem, no racja, racja, bo wy już jesteście nowy widz, niedawno doszedł. siedem łapek w górę i następny film. Moi drodzy, dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia, siemanku.
Na razie cześć pompa.
Ale weź na przykład taki Deadpool.